Cześć, tu Michał, witam wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj jest ze mną Kosmokirc.
I dziś jest...
Tak, dzisiaj pokazujemy, dzisiaj jest odcinek Super Zingsów, już po raz kolejny. No, tak, Super Zingsów, tym razem Kosmokirca.
Ale moich Super Zingsów. Mam ich sporo.
Ma ich pełno, ma ich pełno.
Pełno, pełno.
Pełno, patrzcie.
Tak pełno, tak pełno. O, jeszcze trochę tu zostało.
Pełno, pełno. Patrzcie, ma nawet Mr. Kinga.
I Enigmę. Enigma.
Enigma też, Enigmę też ma, ale Mr. Kinga nawet. Króla Super Zings.
I też mam taką super, i też mam taką super, super, super zegarek, który nakręcimy filmik na poplątał mi się język.
Zobaczcie! Ile tych Zingsów jest? Zobaczcie, widzowie, naprawdę dużo.
Sporo.
Sporo, sporo.
Nie zdradzę wam tajemnicy Super Zingsów, które nagle zniknęły.
<laughs>
Zniknęły te Super Zingsy, wam powiem.
<laughs> Co?
Super Zingsy zniknęły.
A, patrzcie, pan Ciapek.
Zaraz, zaraz, <laughs> zaraz wrócę z Super Zingsami.
Pan, który przecina ciapki. Pan ciap, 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 ciap.
Okej? Zaraz wrócę z Super Zingsami.
No dobrze, dobrze. No widzowie, a ja przedstawię resztę Super Zings.
Pogadaj trochę z widzami, a ja...
Dobrze. Widzowie, to jest taki Super Zings na przykład. To jest jeden z Super Zingsów Kosmokirca. To też jest jego Super Zings. I to też. Kosmokirc poszedł po zegarek. To jest też taki kosz na śmieci. A to... Nie wiem, co to jest w sumie. Chyba jakaś farbka albo coś. Nie wiem, co to jest. No ale tak. To jest pudełko na Super Zingsy Kosmokirca. No, to jest kolekcja tych Zingsów Kosmokirca. Ma tych Zingsów o wiele, wiele więcej niż ja. O wiele, wiele więcej Zingsów niż ja. Mam Kosmokirc. Kosmokirc poszedł po zegarek, chyba już wam mówiłem. To jest pan Grill. Pan Grill! Dzień dobry. To jest taki kolczyk. Nie wiem.
Nie mogę ich jakoś znaleźć.
O, Kosmokirc wrócił, ale nie może znaleźć zegarka.
Super Zingsy.
A, Super Zingsów, zapomniałam. No ale widzowie, to jest cała kolekcja Zingsów Kosmokirca.
A! Ja miałam wszystkie Super Zingsy. Te.
Aha.
Właśnie tych mi brakowało, a ja
O, spadło ci spadło.
idę poza zegarek.
No ale patrzcie widzowie, to jest cała kolekcja Zinksów Kosmokirca.
Wam pokażę.
Pamiętacie tego jego przezwisko Zinksokirc? Zinksokirc? Pamiętacie to przezwisko Zinksokirc?
Już.
No to co od tych Zinksów wziął Kosmokirc, że poprzednie, pamiętasz swoje poprzednie przezwisko Zinksokirc?
Okej, mam zegarek. Zobaczcie.
Zinksokirc? Patrzcie, to jest zegarek.
Zegarek i go włączę jeszcze.
Kosmokirc. Kuba, a pamiętasz swoje poprzednie przezwisko Zinksokirc?
No pamiętam.
Tak, Zinksokirc. To jest
Wydaje...
Enigma mówi.
Nie, teraz mówi Enigma, a to jest Mr. King. To jest Mr. King. A to mówi Enigma. To jest ten zegarek, a tu się świeci dobra, a tu się świeci zła, na przykład doktor Paweł.
I słuchajcie widzowie, to przezwisko Zinksokirc, że Kuba wziął te przezwisko Zinksokirc od właśnie tych figurek, słuchajcie.
Pokażę wam cały zegarek. A najpierw było...
Prawda, prawda?
Najpierw chciałem mieć Kubal Kids.
Tak, Kubalkirc, ale ja się dodektyzowałem na to, że skopiował moje przezwisko.
Potem było Zinksokirc.
Potem było Zinksokirc, a teraz jest Kosmokirc. No i tak się prezentuje.
Miałem założyć Kosmito Kids, ale już nie zlubiłem kosmos i
A możesz usiąść na...
trochę mi wraca.
Ale Kosmokirc jesteś, tak? Kosmokirc.
Trochę mi wraca, trochę kuszę się.
Do Zinksokirc?
Tak, to Ej, znowu to.
Dobrze, ale no to może Zinksokirc teraz... Nie wiem, ale to jest opakowanie. Znowu wam pokażę, że to jest opakowanie. No i to jest ten zegarek, no.
Tak.
Patrzcie.
Nie włączony.
Patrzcie, to jest ten zegarek.
Ja cały czas myślałam, że super
No i zobaczcie, widzowie. To jest cała kolekcja. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego kolejnego odcinka Super Zings. A już się z wami żegnam.
Dzień dobry, do widzenia.
Tak, to jest pan Super Zings. A już się z wami żegnam.
To jest satelita.
A już się z wami żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia w
Cinku.
kolejnym odcinku. A pan Farba się z wami żegna.
Halo. To nie jest farba, to jest zgniatarka do pomidorów.
I wszystkie Super Zingsy. A no to zgniatarka do pomidorów się z wami żegna.
A to jest pan Farba, czyli Mr. King.
No to zgniatarka do pomidorów się z wami żegna. Pa, pa, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Widzowie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!